Dobra, ruszamy. My czterej pancerni i Kazik nasz pies. Jebź dzidy! O ty kurwa, do mnie strzelasz? Naprawimy, jedziemy. O. Trzeba stąd schrzaniać, bo jak on nam piźnie, to jest niszczyciel, to by nas bolało jak drzazga w fiucie. Strasznie głośno mam te słuchawki, muszę je później zmienić, ale tutaj na razie walczymy.
Przebiliśmy pancerz!
By nam na dupsko nic nie wyjechało. A, bo ja w ziemię, głupi wale. A, i nie pykło nam. Dobra, schowamy się tu za nim, widzowie. I do tyłu. No, wyjedź, wyjedź, wyjedź tu do mnie. Bu! Aj. Znowu, kurde. Oni sobie tutaj złomów naczeskali. Dobra, my spróbujemy im tu uciec, żeby oni nam wyjechali do nas.
Ledwie go zarysowaliśmy.
Tu tyle jest złomu. Ja. Kurwa, jakbyśmy ich od tyłu zajechali, widzowie. Dobra, tego... O, ale tutaj dało teraz. Oni tu będą chyba na mnie chcieli wyjechać. Albo będą spieprzać tu przed tymi, którzy na nich wyjeżdżają, nie? Dobra. No to wyjedź tu tylko, to już jest po tobie, chłopaku. My tędy nie przejedziemy, dziewczyny. To trzeba dookoła chyba, nie? Czy tamtędy jedziemy? Tamtędy. Się na niego rzucili, biedny. Dobra, zwycięstwo mamy. Co my żeśmy tu nadostawali? Czyli tak ogólnie to słabo było. O, dni. Dobra. To co robimy teraz? To też się zgadza. Jedziemy jeszcze jedną nim. Momencik. Niech on się tu gra. I co my tutaj mamy? Tararam.
Bierzmy się za nich!
Jedziemy! Mówiłem, że tutaj będą skurwysynki. Łup dzidy! Łup dzidy! Czy on tu do mnie strzela? Tu nam wjeżdżają od tylca cwaniaczki z bańką w nosku. Ale to nie ze mną, nie ze mną tak. Dziękuję, do widzenia. Czyli my też musimy was tutaj wkurwić.
Zrobiliśmy mu dziurę w pancerzu.
No! Aj, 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 aj. Będziesz tutaj próbował się jeszcze wychylić? Chodź.
Jakbyśmy strzelali z trójki.
No kurwa, zdarza się najlepszym. Teraz za to dostanie z pizdy tutaj. Patrzcie, kurwa, nie mogę go przebić. We włas spróbujemy. Nie ruszaj się, nie ruszaj się jeszcze przez chwilę, nie ruszaj się, czekaj, czekaj, czekaj. Aha, uparty. Ale pudło! Ho, ho, ho. Jakie pudło! Ale we włas dostałeś, już nie wysiądziesz, frajerski paznokciu. No. I drugi raz od taty. Jedzie tu na mnie, jedzie tu na mnie.
Tu jestem, kurde, ty nie celujesz tam, gdzie trzeba, kochaniutki. Tu do wujka celuj, patrz. Dawaj, piźnij mi raz, a mocno. Gąska, frajerski paznokciu. Nara. Tak to jest. Dzień dobry. Czy ktoś zamawiał wpierdol? Następny. O, to już nie ma co jechać, chyba tu jeden został chłopacina. To go zbiją tam także hej. Gdzie on tam jeszcze za górami, za lasami, nie? Nie wiem, czy to jest sens jechać, widzowie, ale podjadę.
Najlepsza robota, jaką miałem.
No i co, dwie bitewki rozegrane, obydwie zwycięstwa. Jedna taka bezpłciowa, druga całkiem fajna. Damage'u zrobiliśmy na drugie miejsce. Trzeba wrócić, trochę pograć. No i dobra. Coś tu znowu porobiliśmy. Dwie bitewki wrzucone. Zobaczcie, jak sobie poradziłem. Jak wam się to podoba, napiszcie, czy wam się podoba, czy chcecie więcej, może coś na live'a wrzucimy. A tymczasem co? Na razie, trzymajcie się, cześć.
PlayStation.